Так, добрий матч. Ми приготувалися до матчу, щоб здобути три пункти. Але як оглядати по матчу вже, то напевно один пункт ми, ми, ми не заслуговували на три пункти, а лепей вже і один пункт. Так, могли здобути три пункти, але ну, сталося як сталося. Jeszcze маємо jeden матч і треба заграти як найлепей. Будемо приготуватися на три пункти. Teraz trzeba відново, добре відновитися. Не заграє Патрік, бо має вісім жовтих карток. Але маємо шанси, треба грати. Треба відновитися віднову психологічно. Будемо готуватися до матчу психологічно. Ну так, так і є, бо першу половину заграли добре, лепей і агресивно на півці заграли на полові przeciwnika, а другу половину ще та брамка, яку нам strzelali за п'ять секунд до, до кінця матчу, то теж було тяжко. І другу половину вже були змільчені, і кадри, які мали. Але маємо те, що маємо, і заграємо матч останній, ким хто є. То і наші є і Шапінський, і Петр Кренчинський, то будемо грати.
Ja uważam, że po prostu mm, inaczej podszliśmy po prostu do wyniku tego meczu. Prowadziliśmy dwa zero, troszkę musieliśmy cofnąć. Uważam, że graliśmy na kontratakach. E, czasami nie wszystko się udawało, ale pewnym momentem my też mieliśmy fajne kontry, tylko no, to nie dochodziło do skutku. Mieliśmy też fajną okazję już wyprowadzić na trzy zero, ale no się nie udało, powiedzmy. No, po, ja uważam, że po takim wyniku, gdzie prowadziliśmy trzy dwa i zostało tam powiedzmy tam trzydzieści pięć ale ileś sekund, no uważam, że oczywiście mamy niedosyt. No, ta wygrana nam by dawała dużo więcej i powiedzmy już z innym nastrojem i innym mentalnym podejściem do meczu z Widzewem podchodziliśmy na koniec.
Nie no, nie, nie podejrzewam nas o lekceważenie przeciwnika na pewno. Myślę sobie, że tak reasumując, nie można szukać dla nas wytłumaczenia takiego, ale jednym z takich elementów to na pewno dwa bardzo ciężkie mecze za nami, bo i z Rekordem i z Piastem, z którym w tygodniu się jeszcze potykaliśmy, to było całkiem, całkiem niedawno, więc jakby na pewno trochę to, aczkolwiek wydaje mi się, że ten pierwszy moment to nie wynikał z lekceważenia, ale takiego słabego przygotowania takiego do meczu, w sensie zbyt spokojnie ten mecz weszliśmy, tak? Chcieliśmy, że ten mecz wybadać początek, a zanim to wybadaliśmy, to dostaliśmy bramkę i tu rzeczywiście miałem pretensje ogromne do chłopaków, bo nie tak się umawialiśmy, nie taki był plan na ten mecz. Mieliśmy być od początku skoncentrowani, od początku zdeterminowani i pracować więcej na piłce w obronie, a, a, a pierwsze momenty dzisiaj wyglądały, powiem szczerze, jak zwykle to w Chojnicach, bo to nie pierwszy nasz taki mecz, w którym potem gonimy wynik i często też remisujemy, tak? Pamiętam, historia mówi ostatnich sezonów. Także no, uciekły nam te punkty.
Bardzo ich szkoda, natomiast już powoli trzeba koncentrować się na tej, na naszej konfrontacji z przeciwnikiem w playoffach, bo niebawem będzie wiadomo, z kim zagramy. Ja od początku podkreślam, łatwych meczy w tej lidze nie ma, szczególnie z zespołem zdeterminowanym, który walczy o ligowy byt, a, a, a takim dzisiaj zespół z Chojnic, który zawsze jest groźny u siebie, bo tu nie ma takich meczy, które im się szybko wymykały z rąk. Jak ktoś ich dobił, to było ok, jak nie dobił, to, to z każdym tutaj walczyli, nawet i, i z rekordem, z tego co pamiętam, parę kolejek temu. Także szacunek dla rywala za to, że się postawił. No my też dzisiaj druga połowa, powiem wprost, no powinniśmy mecz zamknąć, bo przy sytuacjach, które nie strzelaliśmy jeszcze przed bramką e, Laskowskiego, bo mieliśmy za dwie, trzy sytuacje sam na sam, nie strzeliliśmy ich. E, I stara piłkarska maksyma i futsalowa mówi o tym, że nie, nie wykorzystana sytuacja się mszczą, dostaliśmy bramkę na trzy dwa. Wycofaliśmy, wróciliśmy do gry, no tylko remis dla nas tak naprawdę. Pewnie dla gospodarzy w miarę cenny punkt, którzy no dalej walczą o utrzymanie. No i tyle, my walczymy o swoje cele, którymi są jak najwyższa pozycja przed fazą playoff. Nie, ja myślę, że był taki typowy mecz, mecz walki. Fajna zmiana na pewno taka, bo szybko decyzję podjąłem o tym, że zmagał się w tygodniu po meczu z Piastem z urazem Remek Spychalski, trzeba to zareagować i Bartek Przypis wszedł na boisko i muszę go pochwalić za to, że kolejny mecz. Jest to chłopak, który ten sezon debiutuje w Ekstraklasie, a gra z powodzeniem, coraz lepiej rozkręca nam się, więc, więc nam rośnie w Toruniu kolejny zawodnik, taki powiedzmy jeszcze, który był z anonimowym nazwiskiem dla Ekstraklasy, a, a pokazuje się z coraz lepszej strony, więc to, to dla mnie myślę, że wyróżnia to, że dał fajną zmianę, wytrzymał to po raz kolejny i, i daje fajne prognozy na przyszłość.
Dzień dobry, witam. Tak naprawdę pierwsza połowa, no dwa głupie błędy. Eee, Chojnice strzeliły bramkę, wykorzystały te sytuacje, które mieli w pierwszej połowie. No i co, musieliśmy gonić? No, gdzieś tam zaczepiliśmy się ten, tą bramką na dwa jeden. W drugiej połowie mieliśmy bardzo dużo sytuacji, no ale summa summarum musieliśmy gonić wynik, żeby uratować ten remis, no bo, no bo głupio przegrywać. Inaczej, oni nie, pozwala, nie że pozwalali na grę, tylko po prostu sędziują jak, jak zawsze, więc to tak to wygląda moim zdaniem, bo było dużo fauli, których nie gwiznęli, potem w przerwie, w przerwie czy po meczu przyznają, okej, okej, mieliście rację, co mi to daje po meczu? No nie, nie za dużo. No, mecz był walki, tak jak było widać, e, wydaje mi się, że fajne widowisko, bo było dużo sytuacji, no ale no niestety no, nie wygrywamy tego meczu, a to był dla nas priorytet.